Hej! Ty jesteś Neokortex! Co się stało?
Eee, uszkodziłem bark surfując po sieci. Oglądałem śmieszny filmik, spadłem z krzesła, nie ma o czym mówić. Załatw mi wypis ze szpitala i spadam.
E, nie ma sprawy. E, ale coś mi się przypomniało.
Tak, mam moc wysyłania mentalnych impulsów, które mogą unieruchomić wroga lub kontrolować jego ciało. Nazywam to neuromanipulacją.
A skąd wiedziałeś, że chcę...
Mnie o to zapytać? Ponieważ mam moc czytania w myślach. Nie wspominając nawet o mocy telepatii, dzięki której teraz możesz mnie słyszeć.
E, okej. E, będę musiał przetestować twoje moce. Możesz sprawić, żebym... No nie wiem, e, był trochę bardziej skłonny do ryzyka? Żebym najpierw robił, potem myślał?
Stary, umiem czytać w myślach. Chciałbyś, żebym zrobił cię takiego jak Kas.
Dobra, spróbujmy inaczej. Jeśli tego nie zrobisz, nie dostaniesz swojego wypisu. Nazywamy to starą, dobrą manipulacją.
Cwaniak.
Słyszałem to.
Przecież wiem. Dobra, jak tam sobie chcesz.
Hmm, nie czuję różnicy. Uuu. Ciekawe, do czego to służy. Ale... Odlot!
Masz tu swój kocyk i kilka fajnych gazet. Nowoczesne kamizelki i ludzie, którzy noszą kamizelki. Czyżbyś zaczęła zdrowieć?
Chyba tak, bo nie mogę się już tak wysoko unosić.
Co? To okropne! Jeśli grypa przywróciła ci moc latania, to powrót do zdrowia pozbawia cię tej mocy. Jak śmiałaś zacząć zdrowieć za moimi plecami?
To nie moja wina, Alan. Każdemu się zdarza.
Niekiedy ja biorę się za leczenie. Jeśli chcesz zachować moc latania, musimy cię rozchorować.
Dobra, rób co trzeba.
Hej! Absolutny zero! Obniż tu temperaturę. Błękitny tornado, daj nam arktycznego chłodu. Śnieżna burzo! Przyniosłabyś mi kakao? Tu jest strasznie zimno.
A psik!
To działa! Trzymaj się mnie, a nie wyzdrowiejesz. Nie będziesz już nielotem. Hej, patrz na tę rozkładówkę.